Siemano, witajcie na kanale PokeLab. Dzisiaj otwieramy coś bardzo fajnego, bo jest to dodatek Booster Bundle 151 dokładnie, czyli w sumie najbardziej pożądany dodatek tego roku, przepraszam, tamtego, albo i tego, kurczę, sam już nie pamiętam, kiedy wyszło. Oczywiście dostępne są w naszym sklepie i mamy tam bardzo ciekawe karty typu Charizard, który ostatnio wyskoczył bardzo z ceną, ponieważ aktualnie chyba kosztuje 2400 zł w PSA 10, a nieoceniony chyba ponad 1000 albo coś koło 1000. Sam go w sumie posiadam. Prześliczna karta, odłóżmy na razie Booster Bundle. Prześliczna karta, według mnie jedna z topowych w tym roku. Mamy tam też również Blastoise'a, którego aktualnie też posiadam, ale niestety nie PSA 10, tylko 10. Ale oczywiście będę wysyłał go do regrade'u, ponieważ nie widzę nigdzie żadnych raczej wad, oprócz kropki jednej. No i mam też właśnie tego Zapdosa, o którym mówiłem wcześniej. Też PSA 9 niestety. I tutaj też nie widzę praktycznie żadnej wady, więc prawdopodobnie też będzie do regrade'u wysyłany. I tych dwóch kart ostatnich ceny wahają się chyba około 400 zł, jeśli chodzi o ocenione, może trochę mniej. No ale cóż, przejdźmy do sedna i otwórzmy Booster Bundle. Może dzisiaj szczęście się do nas uśmiechnie i trafimy Charizarda. Fajnie by było. Jeszcze taki przerywnik co do kart, o których mówiłem wcześniej. Jeśli chodzi o Charizarda, to cena nieocenionej karty, czyli RAW, wynosi 800 zł plus minus, a PSA ten 2400 zł. Co według mnie było bardzo dobrą inwestycją, jeśli ktoś kupił je jeszcze jakieś 3 miesiące temu, ponieważ kosztowały około 400 zł, więc przebitka prawie dwa razy taka. No i następną kartą będzie Blastoise. No i Blastoise w cenie RAW wychodzi około aktualnie 260 zł, a PSA ten 1100 zł, co nie jest jakimś dużym przeskokiem chyba w cenie, patrząc do Charizarda, bo ceny były bardzo podobne. I ostatnią kartą jest Venusaur. I jak widzicie, Venusaur jest w sumie najtańszą kartą z całej trójki, tak jak widać na grafice. W sumie też go dalej nie mam, więc sam myślę, czy nie kupić sobie w PSA 10 od razu, bo 700 zł to nie jest jakiś duży wydatek jak na kartę PSA 10. No i w sumie też można potraktować to jako inwestycję, co oczywiście nie jest poradą inwestycyjną, żeby nie było. Podsumowując, mamy jeszcze oczywiście takie karty jak Alakazam EX i Zapdos EX, którego wcześniej pokazywałem. Według mnie to jest totalne top 5, no ale oczywiście top trójka to jest ta, co pokazałem wcześniej, no i Charizard jak zwykle ma miejsce pierwsze. Dla mnie spoko, uwielbiam Charizardy, najlepsze karty i w sumie najładniejsze, no i oczywiście najdroższe, zawsze próbujemy je trafić. No a teraz wracamy do otwierania. <clears throat> W Booster Bundle mamy oczywiście 6 paczuszek. Dobra, to możemy odłożyć. I widzimy się za chwilę, jak już otwieram. No więc tak, paczki otwarte. No i zobaczymy, czy się uda coś trafić. <clears throat> Clefairy, Machop, Porygon, Electabuzz, Sandslash, Haunter, Golduck, Pikachu, Reverse Holo. Bardzo ładny. Mi się podoba. Chyba w sumie też kolekcjonuję Pikachu, więc dla mnie na plus. Giovanni i Electrode. Kodzik dla widza klasycznie. <clears throat> Jedziemy z drugą paczuszką. Magnemite, Caterpie, Eevee, Grimer, Snorlax, Sandslash, Nidorino, znowu Haunter, Reverse Holo i Articuno Holo, kodzik. O kurczę. <clears throat> W sumie aktualnie ceny poszybowały strasznie do góry tego dodatku 151. Chyba Premium Collection kosztuje ponad 1000 zł już, a było za 700. Gastly, Paras, Voltorb, Krabby, Golbat, Leftovers, Persian, Magikarp, Dratini i Jolteon. O, fajne legendarne Pokemony się trafiają. Wcześniej Articuno, teraz Jolteon. W sumie nawet nie pamiętam, czy Jolteon też jest legendarnym, czy nie. Ale ewolucje Eevee zawsze na propsie. Trzecia paczka bez dropu. Zobaczymy, czy cisza przed burzą. Czwarta, Rhydon, Tangela, Koffing, Psyduck. To ja czasami jak otwieram paczki. Klasyk. Pinsir, Bills, Golbat, Primeape, Victreebel i Marowak. Kodzik. Jeszcze dwie paczuszki. No, na razie jest nieciekawie, to na pewno. W ogóle spodobało mi się nagrywanie. Jestem w szoku, że w ogóle odbiór jest taki, jaki jest. Dość dużo wyświetleń, jak na w sumie pierwsze trzy filmy, czy dwa, jeśli się nie mylę. Magnemite, Cubone, o, coś mamy? Nic, że Vaporeon i Holo Energia. To coś te Eevee mnie prześladują dzisiaj. Ale przynajmniej będę miał kart trochę do Master Setu. No i ostatni boosterek. Oby tutaj się coś trafiło. Kodzik. Oddish, Mankey, Meow, Exeggcute, Arcanine, Kingler, Snorlax, Poliwhirl, Slowbro i Charizard EX. Akurat tego nie miałem, więc spoko do kolekcji. Nawet dość ładna karta. <clears throat> Tak mi się wydaje. Czy jest chociaż nie bez żadnej wady? No nawet bym powiedział, że PSA ten, ale no, widzę print line, więc jednak lipa. Ale zawsze coś fajnego. Dzięki wielkie za oglądanie, moi mili. Zachęcam do lajkowania, subowania i widzimy się w następnym odcinku.